Potężna cywilizacja wysłała w kosmos samoreplikujące się sondy międzygwiezdne. Sondy zostały zaprogramowane z jednym prostym zadaniem – unicestwić jakąkolwiek napotkaną formę życia. Tak głosi tak zwana hipoteza berserk czy też berserker, starając się wyjaśnić, dlaczego jako ludzkość wciąż oficjalnie nie wykryliśmy inteligentnego życia w kosmosie. Zerknijmy zatem bliżej na tę koncepcję. W dzisiejszym filmie odejdźmy od tematyki U F O, a skupmy się na scenariuszu zabójczych sond. Tak zwane sondy von Neumanna to koncepcja pojazdów kosmicznych, które są zdolne do podróży międzygwiezdnych i zbudowania własnej kopii z podstawowych surowców. Pomysł polega na tym, że gdy kosmiczna cywilizacja będzie wystarczająco zaawansowana, będzie mogła wysłać w kosmos samoreplikujące się sondy. Takie obiekty zbierałyby energię z gwiazd i wydobywały materiały z planet i księżyców, aby zbudować więcej sond, które zrobią dokładnie to samo, niczym nasiona rozprzestrzeniające się po całym wszechświecie. W ten sposób pojazdy relatywnie szybko mogłyby docierać do coraz dalszych i dalszych zakątków kosmosu. Takie sondy mogłyby być sondami badawczymi lub sondami kolonizacyjnymi. Według jednego wariantu, tak zwane sondy Bracewella, mogłyby zostać wyposażone w sztuczną inteligencję z zadaniem próby nawiązania kontaktu z napotkanymi cywilizacjami. Istnieje jednak jeden dokładnie przeciwny wariant, tak zwane sondy berserk czy też berserker, które zostałyby zaprogramowane wyłącznie do celu niszczenia wszelkiego napotkanego życia w kosmosie. Nazwa sond berserk pochodzi z serii książek science fiction Freda Saberhagena, w której ludzkość prowadzi wojnę z maszynami tego typu. O takich sondach wspominali również w swoich powieściach Gregory Benford czy Greg Bear. Założenie jest zatem następujące. Gdzieś we wszechświecie, dajmy na to w naszej galaktyce, rozwinęła się zaawansowana cywilizacja. Ta cywilizacja byłaby od nas znacznie starsza. Jej przedstawiciele osiągnęliby znacznie wyższy poziom technologiczny, pozwalający im na podróże międzygwiezdne, jednak niekoniecznie osiągnęłaby wyższy poziom moralny. Taką cywilizację można określić jako cywilizację ksenofobiczną. Jej przedstawiciele zapragnęliby zniszczyć jakiekolwiek formy życia we wszechświecie. Jednym z motywów mógłby być po prostu ich zupełnie obcy system wartości i silne przywiązanie do własnego gatunku. Drugim byłoby z kolei przekonanie o tym, że inne życie we wszechświecie mogłoby stanowić zagrożenie dla takowej cywilizacji. Sondy będą zatem wyszukiwać i niszczyć rozwijające się życie i rozwijające się cywilizacje, zanim te osiągną wyższy poziom i mogłyby stać się zagrożeniem.
Przykładowo, niejako rozwijając ten wariant, można sobie wyobrazić, że omawiana przez nas cywilizacja w pewnym punkcie swojej historii weszłaby w niebezpieczny konflikt z inną cywilizacją, przez co była o włos od zagłady. Aby zatem zabezpieczyć się przed innymi potencjalnymi wrogami, cywilizacja postanawia wysłać samoreplikujące się maszyny, tak aby zniszczyć jakiekolwiek formy życia. Do danego układu gwiezdnego nie wysłaliby tylko jednej sondy, ale znacznie więcej. Prawdopodobnie cały rój, który nieustannie by się pomnażał. Sondy podróżowałyby od jednego układu gwiezdnego do drugiego w poszukiwaniu śladów życia. W przypadku gdyby takowe odnalazły, sondy wyposażone w sztuczną inteligencję dokonałyby przegrupowania, pomnożenia, po czym przystąpiłyby do ataku, niszcząc życie na danej planecie. Innymi słowy, najprostszy wariant zakłada, że po prostu istniałaby jedna potężna cywilizacja o złowrogich zamiarach. Ten gatunek może podjąć się eksterminacji z pobudek ekspansjonistycznych, chciwości, paranoi lub agresji. Jednak kolejna propozycja odnosi się do tego, że zabójcze sondy powstałyby w wyniku błędów lub mutacji w bardziej pokojowych sondach. To oczywiście przypomina nam popularny motyw fantastyce naukowej, wedle którego odpowiednio zaawansowane maszyny rozpoczynają bunt i zaczynają działać według własnych upodobań. Nie można zatem wykluczyć także innej możliwości. Biologiczne istoty w toku rozwoju naukowego stworzyłyby wysoce rozwinięte maszyny oraz roboty z sztuczną inteligencją. Ta sztuczna inteligencja wymknęłaby się jednak spod kontroli, rozpoczynając rebelię. Maszyny zniszczyłyby swoich biologicznych stwórców, uznając ich za zagrożenie dla swojego istnienia. Planeta zostałaby opanowana przez sztuczną inteligencję, która z czasem zaczęłaby wdrażać w życie kolejny plan. Tym razem za zagrożenie uznano by jakiekolwiek życie biologiczne. W kosmos wysłane zostają zatem samoreplikujące się maszyny, których zadaniem jest zniszczenie każdego obcego życia. Sondy von Neumanna to istotny element w rozważaniach na temat tego, dlaczego nie wykryliśmy jeszcze oficjalnych śladów inteligentnego życia w kosmosie. Takie samoreplikujące się maszyny powinny być bowiem przez nas wykrywalne. A co więcej, według tak zwanego paradoksu Fermiego powinniśmy nawet oczekiwać ich istnienia. Różni fizycy wskazywali, że gdyby choć jedna cywilizacja w drodze mlecznej podjęła próbę stworzenia i wysłania takich sond w kosmos, to sondy mogłyby rozprzestrzenić się po całej galaktyce w relatywnie krótkim czasie, być może nawet zaledwie kilku milionów lat. Powstaje zatem pytanie, dlaczego nie widzimy żadnych śladów istnienia takowych sond? Nawet niekoniecznie sond Berserk, ale nawet sond Bracewella. Gdzie są te wszystkie sondy?
To zagadnienie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku dało zalążek do tak zwanego przypuszczenia Harta-Tiplera. Dwaj fizycy znani z kontrowersyjnych poglądów, Michael Hart oraz Frank Tipler, analizując kwestię sond von Neumanna, doszli do wniosku, że ponieważ nie wykryto żadnych sond międzygwiezdnych, oznacza to, że nie ma innego inteligentnego życia we wszechświecie. Ich zdaniem należy bowiem oczekiwać, że takie życie, jeśli istnieje, ostatecznie stworzy i wystrzeli takie sondy. Samoreplikujące się sondy mogłyby wyczerpująco zbadać galaktykę wielkości Drogi Mlecznej w ciągu milionów lat. To doprowadziło zatem do kolejnych rozważań. Czy fakt, że nie widzimy śladów istnienia inteligentnego życia, oznacza, że takie sondy nigdy nie istniały? Czy też może powodem jest to, że jakiekolwiek inne życie zostało zniszczone przez zabójcze sondy, które zostały zaprojektowane w celu poszukiwania życia i niszczenia go? Astrofizyk David Brin podsumował przerażające implikacje tej hipotezy. Jest ona całkowicie zgodna ze wszystkimi faktami paradoksu Fermiego, ale oznaczałaby, że nie istnieje już żadne inne inteligentne życie do odkrycia. Jak zaznaczył, wiele kosmicznych cywilizacji może wpaść na pomysł wysłania w kosmos sond w celu replikacji niesienia wiadomości o braterstwie. Brin zakłada jednak, że na każde tysiąc czy nawet dziesięć tysięcy takich przypadków przypadnie jedna cywilizacja, która jest ksenofobiczna lub paranoiczna. Taka rasa może zaprogramować samoreplikujące się maszyny, które będą wyposażone w potężne bomby czy różnego rodzaju śmiertelną broń. Wystarczy, że zdarzy się to tylko raz, aby wyniki tego scenariusza stały się warunkami równowagi w galaktyce. Jak to ujął Brin, nie wykrylibyśmy pozaziemskiego ruchu radiowego, ponieważ wszyscy zginęli wkrótce po odkryciu radia. Cała hipoteza brzmi interesująco. W tym momencie pojawia się jednak proste pytanie. Jeśli zabójcze sondy są powodem, dla którego nie widzimy i nie słyszymy żadnych zaawansowanych cywilizacji w kosmosie, to dlaczego w takim razie nie widzimy żadnych dowodów na istnienie tych zabójczych sond? Zgodnie z tym scenariuszem maszyny rozprzestrzeniłyby się przecież po całej galaktyce. Nie chodzi nawet o to, że astronomowie mogliby wykryć gwałtowne sygnatury energii świadczące o zapaści danej planety z powodu wybicia przez tego typu sondy. Kluczowym elementem hipotezy jest bowiem to, że nasz Układ Słoneczny nie został jeszcze odwiedzony przez tego typu zabójcze sondy. Jeśli sondy miałyby za zadanie zniszczyć jakiekolwiek formy życia, to dlaczego w takim razie nigdy nie dotarły na Ziemię?
W dwa tysiące trzynastym roku Anders Sandberg i Stuart Armstrong z Instytutu Przyszłości Ludzkości przeprowadzili badania, by przetestować hipotezę. Ich analizy wykazały to, co wydaje się oczywiste, że nawet przy powolnym tempie samoreplikacji sondy byłyby w stanie rozprzestrzenić się do punktu, w którym już napotkałyby i unicestwiły ludzkość. A jednak nigdy tego nie zrobiły. Przez tyle czasu życie na Ziemi w dalszym ciągu funkcjonuje. Początkowo w postaci prostych organizmów, następnie bardziej rozwiniętych zwierząt, a od dwustu tysięcy lat wraz z nami. Wciąż jednak żadna zabójcza sonda nie przybyła na Ziemię, aby zniszczyć tutaj życie. Zasugerowano, że maszyny tego typu mogłyby zwrócić się przeciwko sobie i eliminować dowody swojego istnienia, tak jak eliminowałyby biologiczne życie w kosmosie. Jednakże badanie przeprowadzone przez astrofizyka Duncana Forgana wykazało, że zdradliwe sondy nie byłyby w stanie wyeliminować swoich braci wystarczająco szybko, co oznacza, że nie jest to dobre rozwiązanie tak zwanego paradoksu Fermiego. Czy zatem hipoteza Berserk ma sens? Dlaczego my na Ziemi mielibyśmy wciąż istnieć, skoro inne inteligentne formy życia zostały unicestwione? David Brin zasugerował, że w najgorszym przypadku ludzkość już zaalarmowała śmiercionośne sondy o swoim istnieniu i jesteśmy następni w kolejce do zniszczenia. Jednak ponownie warto zadać pytanie, co jest wyjątkowego w nas, ludziach i w naszym Układzie Słonecznym, że mielibyśmy nie powierzyć losu naszych kosmicznych braci. Załóżmy bowiem hipotetycznie, że w promieniu stu lat świetlnych od Ziemi istniało kilka kosmicznych cywilizacji. Nigdy nie usłyszeliśmy od nich sygnału radiowego, żadnego impulsu, ani też nigdy nie dotarli na naszą planetę. Jeśli powodem, dla którego nigdy nie odkryliśmy ich istnienia, ma być to, że te cywilizacje zostały zniszczone przez zabójcze sondy, to dlaczego te sondy nie przybyły także na naszą pobliską planetę? Zwłaszcza jeśli miały na to miliony lat. Aby hipoteza Berserk była dobrym wyjaśnieniem kosmicznej ciszy, Ziemia musiałaby się znajdować naprawdę bardzo daleko od innych punktów życia w naszej galaktyce, co powodowałoby brak wykrywalnych sygnałów innych cywilizacji. Przy jednoczesnym założeniu, że te zabójcze sondy ruszyłyby w podróż nie wiele milionów lat temu, ale ledwie kilka tysięcy lat temu. A zatem dopiero tutaj lecą. W innym przypadku, jeśli zabójcze sondy są faktycznie powodem, dla którego nie widzimy i nie słyszymy żadnych zaawansowanych cywilizacji w kosmosie, to trudno zrozumieć, dlaczego w takim razie nie widzimy tutaj żadnych dowodów na istnienie tych zabójczych sond, które powinny tutaj przybyć, aby nas zgładzić.
Miejmy nadzieję, że żadna kosmiczna cywilizacja nigdy nie wysłała zabójczych sond w kosmos, ani też, że żadna sztuczna inteligencja nie postanowiła tego dokonać. Pozostaje nam zachować optymizm, że żadne pojazdy tego typu nie zmierzają właśnie w kierunku naszej planety. A co więcej, że w dalekiej przyszłości my ludzie również nie wyślemy takowych sond. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. A zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.